Z czym kojarzy ci się słowo promieniotwórczość?
Jak się tworzy kopię D N A?
Jak piana jest zbudowana?
Jak z takiego wielkiego cukra zrobić małe słodkie cudo?
Czym zatem jest życie?
Mózg, co kryje w środku?
Zacznijmy nasz eksperyment.
Przekonajmy się, jak on działa.
Czy taka energia mogłaby napędzać życie?
W pewnym momencie pojawią się wypętlenia.
Promieniowanie towarzyszy nam na co dzień, nawet w naszych mieszkaniach.
Do uporządkowania D N A służą specjalne białka.
Światło odbija się od każdego bąbelka.
I wy możecie tego spróbować.
Kolej na was.